Uwaga! Nie wyłączaj tego filmu. Najlepszą scenę umieściliśmy na końcu. No, prawie na końcu. W tym odcinku zabieramy Was do wrocławskiego Hydropolis. Pokażemy Wam też, co można wygrać w zabawie z pieczątkami. A witają Was Marcel i niepoprawny tata. Pierwsze dobre wrażenie wywarł na nas ekran ze spadającej wody przed wejściem. Jest ekstra. W środku zwiedzanie zaczynamy od prezentacji.
Ogromną prędkością pochłaniają ilość Około w sekundzie jest to ilość porównywana do stu milionów rzek rozmiarów Amazonii.
Nie jest to jednak pokaz slajdów w PowerPoincie. Zresztą sami zobaczcie.
Tego typu gwiazd w kosmosie mogą być miliardy. Jądra większości komet, które krążą wokół Słońca, są stworzone z lodu. Woda jest w kosmosie powszechna. A jak znalazła się na Ziemi? Jedna z teorii głosi, że woda spadła na Ziemię w postaci lodowych komet.
Idziemy dalej. Na starcie dostaliśmy mapkę, więc wyjątkowo trzymamy się kierunku zwiedzania. Musimy też być uważni, bo w salach ukryte są stoliki z pieczątkami. Kiedy Marcel usłyszał o nagrodzie za zebranie wszystkich pieczątek, nie mieliśmy wyjścia. Kolejne sale również robiły na nas wrażenie. Klasa! Nie ma biedy. Poziom europejski. Fajną miejscówką jest imitacja wnętrza łodzi podwodnej. Chociaż właściwie to źle powiedziałem. Tutaj wszystko jest fajne. Wizualnie jest to piękne po prostu. Ponadto można się zagłębić w oceanie informacji i ciekawostek. A że nauka może zmęczyć, to dla relaksu możemy sobie zagrać. Sterujemy ślicznym delfinkiem, którym możemy pływać i wykonywać skoki. Ewentualnie możemy się też wylegiwać i podziwiać widoki.
Są też wystawy poświęcone problemowi z plastikiem oraz cała masa innych. Gdyby tak zagłębiać się we wszystkie ekspozycje, można tu spędzić naprawdę dużo czasu. My zaliczyliśmy raczej szybkie zwiedzanko, ale i tak uważam, że zdecydowanie było warto. W tym momencie chciałbym Ciebie, drogi widzu, poprosić o łapkę w górę. W tym celu wykonałem nawet złożony układ choreograficzny, korzystając z dostępnej ekspozycji. Co ciekawe, nie widziałem, aby ktokolwiek inny zauważył, że da się to wdzianko przyodziać, więc poproszę brawa dla mnie. Zachęcam też oczywiście do udzielenia nam kredytu zaufania w postaci subskrypcji, jeśli chcecie oglądać filmy z wyjazdów do ciekawych miejsc. Warto przejrzeć naszą playlistę, bo nagraliśmy już dość dużo, a w kolejce czekają kolejne materiały. Koniec autopromocji. A co z biletami, zapytacie? Może powinienem od tego zacząć, ale nie zacząłem i muszę z tym żyć. My kupiliśmy je na miejscu. Mój pseudonim artystyczny nie wziął się jednak znikąd. Po odwiedzeniu Hydropolis dowiedziałem się, że bilety są tutaj limitowane i może się okazać, że pula została wyczerpana. Warto więc wcześniej zarezerwować je przez internet, aby przypadkiem nie rozczarować się na miejscu. Nam tym razem się upiekło. Uff. Na koniec zostawiłem moim zdaniem jedno z ciekawszych ujęć, o którym mówiłem prędzej. Zabawa z ogniem, a raczej ze złudzeniem ognia, jak łatwo się domyślić. Ale wygląda fajnie, przyznacie. Wrzuciłem nawet dwa shortsy z tym bajerem, ale ku mojemu zdziwieniu nie zrobiły furory. No trudno. Zanim się pożegnam, muszę jeszcze rozwiązać zagadkę z pieczątkami. Otóż w nagrodę Marcel dostał dwie naklejki. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Pa!